Cześć, jesteśmy dzisiaj drugi dzień na budowie. Wczoraj gruntowaliśmy, dzisiaj rano był drugi grunt. Przyjechała nowa ekipa ze szkoły, z Garbatki. Jest także z nami jedna dziewczyna, Wiktoria.
Witajcie.
<laughs> Wiktoria, powiedz, gdzie się uczy, jakiej szkole się uczysz, na jakim profilu?
Ja się uczę na profilu Technik Technologii Drewna w szkole w Garbatce Letnisko. Już jestem w czwartej klasie, więc kończę szkołę, maturę i dalej studia.
Okej, no to fajnie. A mieliście do czynienia z takimi u siebie jakby z pilarkami?
Tak, u nas w szkole ogólnie Festool jest po części naszym sponsorem
A, klasa Festool, no tak.
i pracujemy na większości sprzęcie właśnie.
No dobra, ale że jesteśmy na warunkach budowlanych, nie warsztatowych, więc jakby parę słów o tym, co będziemy robić i żeby to było zgodnie z jakimś BHP. Czyli mamy podłączony jakby zestaw dwóch rur do odkurzacza klasy M. Na klinie mamy zapięty kaptur, taki jest, on jest podwójny. No i tyle. No, ważne rzeczy, żebyśmy nie trzymali rąk. Tu jest nawet chyba zaznaczone, że nie, tu jest, nie, jest, tutaj mamy takie znaczniki, gdzie ręce nie powinny się znajdować, więc będziesz używać jakby tego popychacza do prowadzenia po materiale, do dociskania i piła jest wyregulowana jest na centymetr nad materiałem i jak tylko za materiał zajedziemy z drewnem, to wyłączamy, możemy nawet kolanem wyłączyć, jeśli mamy niewygodnie, możemy kolanem wyłączyć. Więc mamy teraz do przycięcia, zaraz, bo tu zmierzyliśmy 14 cm tą deskę, bo tam chłopaki w drugim pokoju układają i dali nam jakby za zadanie 14 cm, więc tu damy przykładnicy. Najpierw luzujemy sobie tą przykładnicę wzdłużną i mamy ją swobodną. Stawiamy 14 cm, bo tyle mamy zadane. Blokujemy najpierw tą gałkę, wtedy to pozwala nam na wyprostowanie tej linii. Blokujemy przykładnicę. O, i generalnie możemy ciąć. Jakieś pytania? Wiesz, generalnie?
Nie, nie. Tak.
Okej, przećwiczyliśmy to trochę wcześniej jakby sobie, żeby nie było popa żadnego, więc jakby jedziemy z tym. Oczywiście ochronniki słuchu, wzroku. Ja, że tak powiem, że tutaj pokazuję, to sobie odpuściłem. No i lecimy.
Tutaj przez to, że ten jakby kaptur jest oparty o materiał, tak też nie spada to. Jest fajnie, mamy 14, więc chłopaki już czekają, żeby to zamontować. Wiktoria, kolejne zadanie. Musimy na długość skrócić dla chłopaków. 56 cm nam jest potrzebne od tej strony. Ale to będziemy ciąć na przykładnicy kątowej, więc zdemontuj przykładnicę wzdłużną. Tam jeszcze odblokować to. To odblokowane? Ok. Kładziemy przykładnicę kątową. Nie, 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 to tutaj zapinamy.
Nie zaplanowaliśmy, że to...
Aha, okej, dobrze. Taka sytuacja. No to tam możemy sobie zablokować najpierw. To zawsze możemy sobie pierwsze zablokować, to zablokować. To jak sobie to zablokujemy, to tym możemy sobie na spokojnie już ruszyć. Tak, żeby od piły. To jest, to jest. Tam czy jest zablokowane też? Ok.
Tak.
Od tej strony 56 cm potrzebne nam jest.
Okej.
Masz ołówek jakiś? Rówkę? A, tutaj musimy to zapiąć, żeby nam... Bo będziemy używać posuwu. Tylko że tutaj sobie weź jakby na tym rysuj, bo tak nie będziesz wiedziała gdzie. 56. Ok. Będziemy używać tu posuwu tarczy. Wcześniej to jakby tu stacjonarnie stało, a teraz będziemy używać posuwu. Zaraz pokaż, czy zmieści się.
To cofnę trochę w tył.
Możesz trochę cofnąć, ale nie dużo, żeby nie wystawało za mocno poza. Moment. I tu 58. O, czyli jeszcze tak na sucho zaczujesz. Tu mamy to zblokowane. Ok.
Będzie dobrze.
Będzie dobrze? Jak coś, to możesz sobie troszeczkę dalej nawet uciąć, wciąć się troszeczkę w materiał i drugi raz, bo za raz ciężko na raz. Lepiej trzy razy ciąć, trzy razy jeździć i... Ja troszeczkę bliżej. Jeszcze raz. Ok.
Ok.
Proszę.
Mamy 56. Dobra. Chłopaki układają. Mamy kolejne zadanie, czyli musi być cięcie, tak jakby mamy tam wejście do garderoby. Musimy wyciąć w dwóch pozycjach, czyli musimy wzdłużnie najpierw tak naciąć, a później tak jak ostatnio robiłaś, więc musisz przezbroić znowu do wzdłużnego, ale na tej ukości to już zrobimy na tym. I to będzie stacjonarne, więc nie ciągamy tym. Dalej. Nie, nie, to jeszcze nie, to dalej. Na środek, tak żeby tam było troszeczkę poza. To może być. O, tak.
Tak, starczy.
Ok, tu mamy 0. Musisz sobie przymierzyć, bo to odpada, nie? To tutaj jest, o tu. I dostosowuj tak jakby tyle, ile potrzeba. Zostawiamy, linia ma być jakby nasza, że tak powiem, czyli nie ruszamy linii.
Okej.
Możesz sobie próbnie robić. Tylko piłę jeszcze musimy, ja to zablokuję, ale piłę musimy w pozycję środkową dać. Ok, tak. To będzie stacjonarne, więc dotknij tylko do tego momentu i wychodzimy z materiału i przestawimy przekładnicy.
Okej. Wszystko zablokowane?
To ja zakręcę i czekaj, opuścimy, żeby to na materiał było.
Jeszcze tu? Okej.
Ok, i lecimy. Za pierwszym razem. Ok. Ok. I znowu przezbroimy pozycję tą jak ostatnio. To znowu cofniemy i będziemy używać posuwu, czyli to zakładamy. O, gdzieś tak. Ok. Zerknę. Co tam? <laughs> Ale też, żeby nie za mocno bić. O.
Czekaj, czekaj. I tutaj już używamy posuwu, nie?
Mhm. Trzeba cofnąć.
No. No tylko żeby, wiesz, żeby było ten nam to parę centymetrów nie łapie. Nakierujemy. To chyba z tej strony powinno być bardziej, no ale okej.
Równe.
Jak najdalej ręka.
Równe.
Można dwa razy, nie? Jest okej. <laughs> To by było te trzy zadania, jakby nasze były. I to na razie by było jakby na tyle na ten pokój, a reszta później będzie dalej. Dzięki za uwagę.